Hej, witam was w krótkim filmie informacyjnym, w którym wytłumaczę wam troszkę, oj czekajcie, słuchawkę odłożę, troszkę ciekawostek na temat przyszłych odcinków, na temat kanału, na temat nowości, w ogóle wszystkiego. Dobra, słuchajcie. No tak, w tle widzicie sobie Metro 2033, w którego sobie tam pykam. I co ja bym chciał wam teraz opowiedzieć? Otóż słuchajcie, na kanale ostatnio było troszkę cicho odnośnie filmów. Rzadko co były filmy wypuszczane i dlaczego? No cóż, jak zauważyliście, tak jest od pewnego czasu. Powiem wam, że ja mógłbym kręcić dużo więcej tych filmów, jednak cały czas pracowałem nad pewnym projektem, który światło dzienne praktycznie, można tak powiedzieć, ujrzy już w czwartek albo piątek o godzinie 17 na moim kanale. No dobra, co to jest, zapytacie? A no wam nie powiem, jednak zapraszam was na ten film. W sumie mogę wam powiedzieć, że będzie to vlog. Vlog informacyjny, który ma na celu wam do przekazania bardzo ważną informację. Myślę, że najważniejszą informację na tym kanale, więc cóż, film może nawet zyska miano najważniejszego na kanale. Zapewne tak. Dobra, słuchajcie, więc co jest tajemnicą, zapraszam was w czwartek albo piątek o 17, przypominam, na kanał. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Słuchajcie, dobija nam 30 tysięcy widzów. Tak. A może już nawet dobiło, gdyż kręcę ten film, kiedy mam 29 950 widzów, więc no cóż, któż to wie, być może już dobiliście. Słuchajcie, no, oczywiście chciałbym wam bardzo podziękować za 30 tysięcy widzów. Jest to naprawdę <laughs> okrągła liczba. Niedawno co przecież mieliśmy 20 tysięcy widzów i 10 tysięcy widzów, a teraz proszę bardzo już 30. Dlatego miałem naprawdę wielkie plany na specjala, jednak cholera, powiem wam, że coś nie wypaliło. Tak. Nie dość, że szkoła, to jeszcze ten projekt mnie troszkę dobił. A z tym projektem chciałem się troszkę pospieszyć, gdyż jest on naprawdę ogromny. A chciałbym zdążyć jeszcze przed świętami. <laughs> Więc tak. No, niestety specjala nie będzie. Jednak cóż, na kanale mam już około 15 specjali, więc wybaczcie, ten jeden się niestety nie pojawi. Co może być troszkę zawiedzeniem dla was, dla mnie zresztą też, gdyż, no cóż, miałem nawet plan obmyślony, jednak nie starczy mi naprawdę czasu. Pewnie powiecie, a co to może być przecież na 31 tysięcy widzów? Ano troszkę nie za bardzo, gdyż ta sprawa się troszkę skomplikuje po jutrzejszym filmie. No, nie chcę wam na razie mówić, co to będzie, niech to będzie dla was troszkę ciekawostką, być może dla niektórych radosną, być może dla niektórych troszkę mniej radosną.
No, dobra. Okej, więc tutaj was troszkę podbajerowałem i pewnie troszkę sobie myślicie, co ten Rox tam wymyślił, o co tutaj chodzi.
When we emerged into the ruins of Moscow, I felt both fear and sorrow.
Zobaczycie jutro o 17, pojutrze o 17 bądź, matko, już mi się mylą te dni, w czwartek lub w piątek o 11, wybaczcie, dzisiaj jest wtorek.
But after life underground, I also saw strange beauty in dark skies and cloudy landscapes. So that's the dead city, grunted Bilbo.
Tak, troszkę mam zapieprz w tej szkole i praktycznie teraz przede mną jest 5 książek.
But alone.
No, gdyż troszkę się uczę. Dobra, mniejsza z tym. Co ja jeszcze chciałbym wam powiedzieć? Otóż MEA 99. Tak, powiem wam, że projekt jest w budowie i troszkę mnie naprawdę przerósł. Myślę, że ten film pojawi się MEA 99 już wczoraj albo przedwczoraj, tak planowałem przynajmniej. Ale te wszystkie obowiązki troszkę mnie dobijają. I jak na razie mamy, no cóż, budowę na świecie survival. Tak, rozpocząłem już budowę na świecie survival i aktualnie, że tak powiem, kopiuję ten projekt klocek po klocku na naszym świecie. Więc surowce mam, teraz wystarczy to odwzorować, gdyż projekt sobie robiłem na Creative. No i teraz praktycznie najtrudniejsza robota. Dobrze, co jeszcze mam wam do przekazania? No powiem wam, że to praktycznie już wszystko. To chyba już wszystko. Zapraszam was w czwartek albo w piątek na kanał o godzinie 17. Jeżeli w piątek, poinformuję was o tym w biuletynie. Jeżeli w czwartek, także was o tym poinformuję. Cóż, bardziej jestem teraz przychylny na czwartek, no, niż na piątek, ale to się jeszcze okaże. No. Więc cóż, tam chyba za chwilkę zginę, o ile pamiętam, w tym metro, <laughs> więc czas kończyć. No i do usłyszenia, albo raczej do zobaczenia we vlogu w czwartek lub w piątek o godzinie 17. Tak. No. Do usłyszenia. Cześć.